Halo, halo, nagrywam ten film na gorąco, bo dowiedziałam się czegoś niesamowitego. Na oficjalny profil na Insta Simsów wleciała taka tajemnicza rolka, w której wynika, że Agnieszka Zadecka miała męża i był nim Roberto. I ten Roberto, jej mąż, jest teraz w najnowszym dodatku Ranczo i ja nie wierzę w miłość, jeśli oni nie będą razem. To jest Zadecka, widać po fryzurze, którą nosi tylko i wyłącznie Agnieszka Zadecka. Zblurowana Zadecka, błagam was, oczywiście, że to ona. Po tych ustach, po tych oczach widać, że to ona, chociaż grafika trochę mi przypomina jakby grafikę z The Sims dwa. To są oczy Zadeckiej, zobaczcie na oczy Zadeckiej teraz. I on po prostu ucieka z wiejskiej sielanki, z miasteczka z wiejskiej sielanki i trafił do nowego miasteczka e, z rancza i tam się zestarzał, balując, tańcząc i żyjąc w tej społeczności. Ale cały czas boi się, że spotka się ze swoją byłą żoną, z Agnieszką, bo gdy zobaczył jej cień, to postanowił uciec z koniem, czyli nie chce się z nią spotkać tak naprawdę. Cofnęłam sobie jeszcze do tej fotografii i widać właśnie Roberta, który całuje jakąś tajemniczą kobietkę. Wiadomo, że to jest Agnieszka Zadecka. I właśnie ja chcę sprawić, żeby oni w końcu byli razem i zrobię to. Ja nie wiem, jak to zrobię, ale zrobię to. Zaczęłam od pobrania Roberta z galerii, bo można go normalnie pobrać, tego oryginalnego Robercika. Znalazłam Agnieszkę na swoim stoisku ogrodniczym i okazało się, że oni się nie znają i możemy dopiero się z nią przywitać. Inne opcje nie były dostępne. Jak romantycznie Robert podszedł do niej i przywitał się z nią. Ona się wydawała trochę zmieszana tym spotkaniem. Przeszukałam wszystkie opcje dialogowe, szukając jakiegoś punktu zaczepienia i niestety nie znalazłam nic poza jedną opcją. Wspominaj stare, dobre czasy. To wydawało mi się dość interesujące i Agnieszka zareagowała pozytywnie na tę opcję dialogową. Zrobiło się ciekawiej, gdy wybrałam opcję zwierzaj się na temat e, miasteczka, bo tam Agnieszka nagle mówi do Roberta: chcesz poznać prawdziwy sekret? Brzydzę się tobą. Ha! To jest mocne, widzowie. I ten komunikat wyskakiwał mi za każdym razem, gdy wybierałam tą opcję, do momentu, kiedy oni się zaprzyjaźnili, bo gdy się ze sobą zaprzyjaźnili, to już ona mówiła o innych rzeczach, ale o tym później. W końcu, gdy zaufała Robertowi, postanowił ją poderwać, ale odrzuciła jego zaloty, bijąc go po głowie torebką. Za każdym razem, gdy próbował się do niej zbliżyć. Próba druga. Wzięłam Agnieszkę, oryginalną Agnieszkę niedodaną do rodziny i oryginalnego Roberto niedodanego do rodziny. Czemu o tym gadam? Bo jeżeli dodacie takich simów yy, fabularnych do rodziny, to oni tracą swoje właściwości zazwyczaj, więc oni byli nadal sobą. I zorganizowałam wielkie spotkanie po latach. Przytrzymałam Roberto na swojej farmie, zawołałam Agnieszkę, z którą wcześniej się zaprzyjaźniłam i oni się spotkali. Liczyłam na jakieś fanfary, na to, że będzie jakieś nawiązanie. Niestety totalnie nic nie było. Nie stało się nic niezwykłego. Jednak gdy wypytywałam Roberto o Agnieszkę, to okazało się, że on Nawet jej nie zna. Agnieszka? Nie miałam jeszcze przyjemności jej poznać, mówił tak do mnie. Z kolei tu jest bardzo ciekawe. Nie mogłam w ogóle zapytać Agnieszki o Roberto. On się w ogóle nie wyświetlał w opcji zapytaj, spiknij, zachwalaj. Nie było go. Agnieszka Roberto się pojawiała? Roberto Agnieszce nie, więc mamy tutaj jakiś drugi punkt zaczepienia. Przekonałam byłego męża Agnieszki do tego, żeby ją poznał i on się zgodził na to. Stwierdził nawet, że ją lubi i że jest całkiem spoko. A gdy postanowiłam ich spiknąć, to on stwierdził, że niezła z niej partia i przedstawi się jej, po czym podszedł i wręczył jej różę. Ona oczywiście tą różę odrzuciła, głupia małpa. Nie wyszło to za dobrze, nie sądzę, żebyśmy kiedykolwiek znowu się spotkali, powiedział Roberto. I tutaj wkraczam ja, moi kochani. Postanowiłam założyć szalony klub, w którym głównymi zajęciami klubu to jest całowanie, barabara, e, obejmowanie. Umieściłam im rancho i właśnie oni w tym rancho zostaną zam- zamknięci, a raczej zamieszkają tutaj. No i teraz my jesteśmy tą grupą, co nie? Ja rozpoczynam spotkanie tej grupy, ale on jakby do niej, nie wiem czemu, on nie jest teraz z nami na tym spotkaniu, nie mam pojęcia czemu. I oni teraz będą tutaj zamknięci. Czuję to napięcie w powietrzu. Oni są tutaj tylko w dwójkę, więc będą zmuszeni ze sobą rozmawiać. Przynajmniej taką mam nadzieję. Jak na razie to są oboje w osobnych pokojach. Aha, ona rozpala w kominku, może ona, wiecie, się szykuje. Dobra, i podchodzą do siebie, czy będą razem roz... tak, rozmawiają ze sobą. Mamy jakiś początek. Chyba robią coś klubowego, chyba ze sobą ona z nim romansowała, a on nie chciał, bo ona miała, słuchajcie, to zajęcie klubowe, czyli zachowywała się wobec niego w romantyczny sposób. O nie, ona ma go przekreślonego.
Rogava.
Naprawdę muszę już iść, o nie, on chce uciec, ale nie da rady. To straszne, bo oni wolą czytać książki niż ze sobą rozmawiać. Normalni simowie to już by dawno się całowali i w ogóle, a oni jeszcze siedzą w osobnych pokojach. Chyba tak nam minie dzień pierwszy. On stoi przy drzwiach, <laughs> chce uciec. Okej, on się przy niej kąpie. On przy niej bierze prysznic. Czy to jest jakiś pomysł, sposób na podryw? Nie mam pojęcia. Ona przygotowuje teraz coś fancy. On zrobił ten makaron, ale on zrobił dla niej, bo on położył tutaj obok i nie je tego. Ale ona chyba tego nie docenia, bo robi sobie po prostu jedzenie. Ej, on podchodzi do niej i ją podrywa. Ona jest niewzruszona. Ja już chyba wiem, dlaczego im nie wyszło. Po prostu ta Agnieszka się nie nadaje. O, spadło jej na ziemię. Podniosła z ziemi. pięć sekund nie minęło. A on jej posolił na ziemi. Chciał jej posolić. Nie wiem, czy widzieliście. Czyli może jednak to jest przeznaczenie, oni powinni być razem. Ej, zrobiła małe hamburgerki, zostawiła dla niego. A on sobie wziął. Ona teraz je to! Ej, to musi być miłość! O, jakie to kochane! Doprawdy, oni dla siebie wzajemnie ugotowali jedzonko. On je teraz to, co ona dla niego przyrządziła, ona je to, co on dla niej. Kochani, mija pierwszy dzień, kiedy oni są w zamknięciu razem i ona daje mu prezent. Ona mu daje jakiś prezent. Romantyczny! Ej, chyba jest progres! Tylko ten klub troszeczkę przestał działać, bo nawet Zadecka y, podczas spotkania ma, że w nim nie uczestniczy, że jej po prostu nie ma. Dobra, ja jej wysyłam do sypialni i słuchajcie, zrobię teraz tak, że ja Zablokuję drzwi w sypialni i niech tutaj siedzą w jednym pomieszczeniu. Może to ich zmusi do tego, żeby ze sobą rozmawiać. Może nie idźcie nigdzie. <gasps> Wow, obejmie, objęli się. Dał dla niej różę. Nie przyjęła, no co za małpa, no kurde. A było tak wspaniale. I ona sobie nie przy... Leję go torebką po głowie. Ja nie wiem, czy coś z tego będzie, widzowie. Zobaczcie. Wiesz co, ponieważ nie gardzę tobą całkowicie, zwierzę ci się z czegoś. Nie pochodzę z Finfik? Obiło ci się już nazwisko Ćwir? Jak ona nam się zwierza? Dlaczego nie mogę znieść okazywania uczuć w miejscu publicznym? Ktoś w ogóle może? Hmm, jesteśmy ze sobą blisko. Przydarzyła mi się kiedyś miłość i co? I nie skończyło się to dobrze. Ona mówi o nim! W przyszłości zdarzyło mi się wpuścić do swojego życia pewnych mężczyzn. Roberta, Eryka. Nic dobrego jednak z tego nie wynikło. Ostatnimi czasy spędzam czas z Agatą i moimi roślinami, to mi wystarczy. <gasps> Jednak ten Robert był jej chłopakiem, był jej mężem. Niestety, kochani, ale kluby na Roberto nie działają. Ale miałam taką nadzieję. Ale Agnieszka jest w klubie, więc jest szansa na to, że ona będzie go podrywała teraz sama z siebie. Zaczęłam grzebać, dlaczego ta Agnieszka nie chce w ogóle flirtować ani się przyjaźnić z Robertem. I weszłam w jej cechy i widzę, zobaczcie, jaką ona ma cechę. Zawsze jest zła. To właśnie moja tajemnica. W pobliżu jest ktoś nieprzyjazny. Nie wiem, co to za tajemnicza cecha, ale posiada ją Agnieszka Zadecka. I ja myślę, że odkryłam kolejny kamień milowy do tej tajemnicy. Przytulają się i tylko na tym przytulaniu się kończy, bo kiedy on próbuje coś wie- więcej, to właśnie ona reaguje tak, jak reaguje, czyli zaczyna go nawalać torebką i ona traktuje go jak każdego innego sima, który chce ją poderwać. Nagram na ten temat cały film, przypominam, więc nie da się. Jedyne flirty mogą iść z jej strony, ale nie ma zbyt ich wiele, po prostu czasami da romantyczny prezent i to wszystko. Z jednej strony się wdzięczy do niego, a z drugiej strony go atakuje. To dlatego, że nie potrafi już więcej pokochać bez naszej pomocy. Ojej, on próbuje ją poderwać. Ona nie daje... Nie, nie da się. Słuchajcie, spróbujmy jej pomóc. Ja teraz wejdę głęboko w bebechy Agnieszki Zadeckiej. Zacznijmy od usunięcia nastrojnika, które wam pokazałam. Zawsze jestem zła. Usuńmy go. I to by było na tyle, jeśli chodzi o nastrojniki. Pousuwam jeszcze inne. Nie zmieniła się, bo nadal go bije torebką. No niestety, kochani, nie da się w ten sposób zrobić tego. Dobra, w takim razie ja dodam Robercika do rodziny. Teraz widać, jak bardzo oni się nie polubili przez te kilka dni, przez to, jak ona go biła. Spróbujemy ją poderwać Roberci, Robercikiem i zobaczymy, czy to coś da. Dała się objąć. Kochani, nie, nie dała się <laughs> objąć, już myślałam, że to jest to. Co to za numery i oczywiście torebką po głowie. Ostatecznie, oficjalnie nie da się poderwać Agnieszki Zadeckiej bez cheatów. Ja dodałam sobie ją do rodziny, ale tak naprawdę nie dodałam jej do rodziny. Ona po prostu niby tu jest, ale tak naprawdę jej nie ma. Wyobraźcie to sobie. I wtedy ona reaguje już pozytywnie na wszystkie różne nasze starania. Na przykład teraz spróbujemy z nią zrobić barabara i zgodziła się na to.
Kochani, to niemożliwe, ale właśnie odkryłam, jak sprawić, żeby oni byli razem. Podbijam Mortimerem do Agnieszki i klikam inni simowie, spiknij z... Jest! Roberto! Dopiero jak dodałam Roberto do naszej rodziny, to on się pojawia w tych wszystkich opcjach i zaproponuję jej, żeby się z nim spiknęła. Roberto to chyba niezła partia, przedstawię się, gdy go zobaczę. Nie wyszło to za dobrze, nie sądzę, żebyśmy kiedykolwiek znowu się spotkali. Ja się nie poddaję, próbuję drugi raz. Piknij z Roberto, próba chyba z dziesiąta. Zobaczymy, czy teraz będzie chciała. O, Roberto to niezła partia, spróbuję. Ej! Agnieszka właśnie została dziewczyną imienia Sima o imieniu Roberto. Tak jest, kochani, udało się, udało nam się po wielu, wielu próbach. To jest piękne, dzięki za zapoznanie nas. Dzięki za zapoznanie nas ze sobą. Roberto i ja jesteśmy parą. Jest, są parą. Czyli, kochani, mamy trochę sukces, bo teraz Roberto z Agnieszką są parą i nie dodałam Agnieszki do naszej rodziny. Co prawda Roberto dodałam do naszej rodziny, ale oni są razem, są razem. Roberto to moja wielka miłość, zapamiętajcie to, to nasz sukces. Niestety, pomimo tego, że oni są teraz chłopakiem i dziewczyną, to gdy on próbuje ją pocałować albo zrobić coś więcej, to ona i tak go wali torebką po głowie. Więc miałby być to związek, w którym co najwyżej Agnieszka pomasuje ci plecy albo da ci różę, bo tylko te dwie opcje z romantycznych jest w stanie wykonać, trochę mało. Na wszystko inne bijecie torebką po głowie. Ona chyba jest skazana na to, żeby być jednak solo. Postanowiłam na ostateczne zakończenie spróbować się jej oświadczyć. Oni są parą, przypominam. Są dziewczyną i chłopakiem. I oczywiście wyrzuciła pierścionek do studni. I tak się powinno ich skończyć. Ich spotkanie po latach. Proponuję takie rozwiązanie, że oni jakoś tak razem są razem, ale jak on się jej postanawia oświadczać, to jej się wszystko przypomina. Flashbacki z Wietnamu, wyrzuca pierścionek do studni i bije go na koniec torebką po głowie. I nagle Roberto się staje taki sam jak Agnieszka. Nienawidzi innych simów i nienawidzi miłości. Podczas nagrywania tego filmu cały czas na bieżąco czytałam komentarze, szukałam w internecie informacji o byłych mężach Agnieszki Zadeckiej. I dawno, dawno temu, kiedy grałam w The Sims dwa, słyszałam tą teorię, którą tutaj napisała pewna komentująca właśnie tą roleczkę. Myślę, że chodzi o Roberta, ostatniego męża Agnes, czyli Agnieszki Zadeckiej. Mówi się, że zmarł z powodu upadku żyrandola, ale podobno udawał. I dokładnie to dzieje się w tym trailerze, kochani. Ona się z nim kłóci, on jest mega smutny i nagle wpada na pomysł, że to jest, wiecie, żyrandol i że on spada na jego głowę i potem się tak po cichu wymyka, wsiada na konia i ucieka. Po prostu już wszystko wiemy na ten temat i jest to niesamowita historia miłosna. To jest moja teoria. Napiszcie w komentarzach, jaką wy macie teorię i jakie macie przemyślenia na ten temat. Bardzo mi się podoba, że coś takiego się pojawiło. Mam nadzieję, że w jakiejś aktualizacji dadzą jakieś ukryte opcje pomiędzy tą dwójką, bo jak na razie to totalnie ich nie ma, a fajnie, żeby były jakieś interakcje tylko dla nich, między nimi. Szczerze liczyłam, że coś takiego odkryję, ale poza tym, że mogą wspominać o da- razem o dawnej przeszłości, nic takiego nie ma. Z tej strony Pia, mam nadzieję, że bawiliście się tak dobrze jak ja. Jeżeli tak, to stawcie łapkę w górę i subujcie. Do zobaczenia w kolejnych filmach o Simsach. Hejka!